Halo, witam wszystkich na moim kanale Przygoda z wędką. Jest 25 marca. Przyjechałem dzisiaj nad wodę zobaczyć, jak sprawuje się mój nowy zestaw do połowu gruntowego. Ten odcinek chciałbym poświęcić dla osób, które zaczynają jakby przygodę z wędkarstwem, z wędkowaniem gruntowym i powiedzieć kilka słów o zestawach, których się stosuje. Przede wszystkim używamy wędek. Ja używam wędki trzyskładowej, jest to wędka Robinsona 3,30, trzysekcyjna, o wyrzucie do 80 gram. Do tego niezbędne nam będą kołowrotki. W tym wypadku są to kołowrotki z wolnym biegiem. Zaraz wytłumaczę, na czym to polega i dlaczego takie kołowrotki akurat stosuje się najpraktyczniej, jeżeli chodzi o tego typu połowy. Ponadto potrzebne nam są stojaki, na których wędki możemy spokojnie umocować i zapowiesić na nich sygnalizatory. Ja akurat w tym wypadku mam tego typu stojaki. Są różne, można kupić takie podstawowe po 4-5 zł za pojedynczy, potrzebujemy 4 w przypadku dwóch wędek, czyli koszt tam około 16 zł. Powracając do kołowrotków. Kołowrotek z wolnym biegiem działa na takiej zasadzie, że u tyłu kołowrotka jest taki skobel zabezpieczenie. Odbezpieczając go, uwalnia nam to szpulę, gdy ryba zaczyna ciągnąć, wyciąga nam bez najmniejszego problemu, nie narażając całego zestawu na po prostu pociągnięcie go do wody. Po przekręceniu korby zabezpiecza nam, jak widać, i mamy już hamulec główny, czyli na szpuli, gdzie możemy go regulować z przodu, przy szpuli. Z tyłu jest do regulacji hamulca. Ponadto żyłka, z której ja korzystam, jest to żyłka 30, fluorokarbon Mikado. Jest to żyłka tonąca. Dlaczego taka? Nie widać jej po prostu po zarzuceniu w wodzie. Szybko idzie na dno, także dość łatwo można ułożyć sobie zestaw. Ja używam sygnalizatorów dźwiękowych, które działają na zasadzie przesuwania się żyłki po kółku. Kółko uruchamia jakiś tam elektromagnes czy coś takiego i wydaje sygnały dźwiękowe i świetlne, gdzie informuje nas o tym, że branie takie nastąpiło. Przez jakiś czas pali się taka kontrolka tutaj, ewentualnie tutaj na tym sygnalizatorze. Trochę tego teraz nie widać, ale jest ten, że ryba nam wzięła. Za chwilę postaram się wyciągnąć jeden zestaw i pokażę Wam, i na jaką metodę ja łowię. Ja łowię akurat na koszyk i na rurkę antysplątaniową, jakiej długości mam przepony, także za chwilę Wam pokażę dla osób, które <clears throat> jakby zaczynały, a ewentualnie chciałyby coś tam skopiować z tego, co ja robię.
Wyciągnąłem zestaw z wody i teraz Wam pokażę, jaką metodą ja łowię, jakich rurek antysplątaniowych używam, czy też w zależności kto co tam by preferował. Ja używam akurat rurki antysplątaniowej 25-30 cm, do tego koszyk dość duży mam bez dna, wyjęty z przelotowym, ze względu na to, żeby zanęta mi <clears throat> wypływała i dobrze nęciła. Po donęceniu już takiego stanowiska zmieniam koszyk na mniejszy i tylko po prostu, żeby utrzymać rybę. Cały zestaw jest przelotowy, bez ogranicznika końcowego. Podchodzimy do <clears throat> zabezpieczenia przy przyponie. Mam koralik, taki tam jakiś zwykły koralik, który by zabezpieczał mi agrafkę. Jest to agrafka z krętlikiem, zabezpieczona rurką termokurczliwą, żeby się nie rozplątywało i zabezpieczało, bo przy zarzutach rurka uderza i żeby nie uszkodziło nam żyłki. Przypon, który tutaj używam, jest to około 80 cm z żyłki 0,12 0,14 z haczykiem, jak widać, dziewiątką na dzikuny. Ten zestaw, który tutaj mam, no już kilka lat łowię w taki sposób, sprawdza mi się. Poprzednio łowiłem na sprężynę, teraz łowię z rurką antysplątaniową. Można mieć mniejszą, krótszą rurkę, mniejszą, no różnego rodzaju są. Ja akurat taki zestaw mam. Żyłkę główną używam fluorokarbon tonącą. Jest to żyłka Mikado 0,30, też dobra, nie jest widoczna w wodzie po zanurzeniu, dość mocna, także gdybyśmy nawet coś tam fajnego złowili, czego życzę wszystkim, można się fajnie pobawić. Do takiego zestawu na ryby, na dwie wędki, jakbyśmy łowili, potrzebna jest jeszcze jakiś tam stojak, gdzie byśmy ewentualnie siatkę mogli sobie podczepić i te nasze złowione ryby wkładać, gdzie po zakończeniu łowienia moglibyśmy je wypuścić po sfotografowaniu, zważeniu i mieć pełną satysfakcję z pobytu nad jeziorem. Także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Życzę wszystkim powodzenia, połamania kija. Piszcie w komentarzach, co jeszcze byście chcieli wiedzieć. Jeżeli będę dysponował taką wiedzą, to chętnie Wam pomogę, udzielę wszelkich informacji. Pozdrawiam, powodzenia.